No siema. Cześć wszystkim, z tej strony Xen i zapraszam was ponownie do Raymana dwójki, Wielkiej Ucieczki. Skakujemy. A. <laughs> Cześć. Rosyjski pierdzie. A, tęsknię za tym szeptaniem. Szepczeć. Eee, to tak. Zaczynając tutaj z takich rzeczy. Eee, to ja to... O, o fuck, to tu nie biegnie. Ja... Zdarzyło się trochę, że ja już trochę wiem. Zdarzyło się tak, że ja trochę wiem, co tu zrobić ten początek. Bo zdarzyło się tak, że próbowałem nagrywać dwa tygodnie temu, trzy tygodnie, coś takiego, ale dokładnie nie wyszło. Dlatego, że powoli traciłem chęci i przeszkadzano mi cały czas i raz mi wysiadł prąd znowu. Ale to tak, to wiem, co trzeba zrobić. Trzeba po prostu pobiegnąć, żeby mnie tam znaleźli w zasięgu. Teraz chodź tu. Chodź tu, mały skurwysynku. Chodź tu. Będę cię ujeżdżać. Go faster, dobra, dobra. Jedziesz. O. Nie to chciałem zrobić. A. Dzięki. Aha, no. Dobra, dobra. Eee, tu coś jest. To nie działa. A powinno. To są piraci. Jest to jakiś metalowobrody. Co za dźwięk? O! Dobra. Eee, to dokładnie tak. Chciałem pogadać o tym. Po pierwsze o poście. Pogadajmy o poście. Moja mama zobaczyła ten post i zaczęła się martwić. I konkluzja poszła taka, że też inni muszą się martwić, że tak co tu napisałem, jak źle sformułowałem ten post. I tak, ja chcę powiedzieć, że wszystko, że jest ze mną git. Nie wszystko, bo, bo nigdy nie będzie ze mną dobrze.
Ale... Ale wszystko jest git. Nie chciałem sobie nic zrobić, żadnej złej rzeczy, po prostu stwierdziłem, że to, co robię na razie, jest gównem. A potem w pewnym sensie pewien taki owoc zaczął wypisywać. <laughs> Pozdrawiam wszystkich kolegów. Stamtąd nie mogłeś mnie zobaczyć. Dobra, lecimy. Ujeżdżamy. To jest fajne. O. Nie to chciałem zrobić. Dwa. Idziemy. No. Nie wiem, czy muzyka powinna dalej tu być. Ale dobra. Dawaj. Dobra. Eee, ogólnie też eee, kończę staż, tak. Eee, rzecz jest taka, że przez ten miesiąc też chodziłem na staż i jutro będzie ostatni dzień. I prawdopodobnie co to dostanę? Powi- w cudzysłowie powiedzmy, że spróbuję zainwestować w kanał, ale nie wiem, co to będzie. Nie mam bladego pojęcia, jak chcę zainwestować, więc zobaczymy. I też doszedłem do takich różnych konkluzji. O. O. To jest Clark. Fajny, fajny koleś, podoba mi się.
Wygląda jak ja. Dokładnie tak samo oddycham w nocy, nie? Zatkany nos cały czas. Nie tylko ty, bracie, wiesz. dwudziesta pierwsza trzydzieści. Piwko by się przydało, nie? Jaskinia złych snów. Ostatnio miałem zły sen.
It's you do, yeah. No,
Okej. Za chwilę powiem o różnych konkluzjach. Ale miałem taki sen, taki koszmar, nie koszmar. Za dużo rzeczy się naoglądałem. Hej wszystkim, z tej strony Xen, taki z dalekiej <laughs> przyszłości. Wolę to zrobić już podczas montowania, kiedy to robię. Jestem ogólnie idiotą. Dlaczego? Eee, nie czytałem, co Clark mówił, a mówił to, że muszę w ogóle przejść na inny poziom, żeby dostać tą potkę życia i ja tego nie przeczytałem i trochę czasu spędziłem myśląc, co ja mam zrobić. Potem przerwałem nagrywanie, spojrzałem na cały ten materiał, który nagrałem do teraz i potem zrozumiałem, co mam zrobić. Więc przepraszam, że musicie w ogóle w ogóle cierpieć przez to, nie? Przepraszam. A, czyli my znamy miejsce tu. Co nam chcesz powiedzieć? Schowana coś. Okej. Nic z tego nie rozumiem. Czyli co, muszę pobić tego frajera? Pobić go mam? Pobiję go. Pobiję go. Pobiję, pobiję go. Ja go pobiję. Ja jestem mistrzem w biciu. Ja pokażę, co umiem. Dla mnie, w moim przypadku... O! Czy co z nim się dzieje? Ty... Ty on, on miał to co taki ragdoll z Garry's Moda. To jest kurwa jakiś rytuał. Oni to jakieś szamańskie rzeczy odstawiają.
Szamani. No. I tyle. No i właśnie jak mówiłem. Są takie jedne z rzeczy, które niestety są prawdziwe. Ja się właśnie z nimi zmagam. W pewnym sensie. Z wiedzą nie. Wiedza na mnie niestety jakkolwiek nie działa. Traumatyzuje mnie to, co jest w internecie. Chyba jakieś kleszcze. Są kleszcze jakieś. A co tu mamy? A tu takie magiczne drzwi. A w tych drzwiach? A w tych drzwiach czaszki. No dobra, zobaczmy, co tutaj będzie. Zobaczymy. O! Okej. Obawiam się. Nie mów, że będę miał tu, mam tu zanieść taki kawał drogi. Nie, pierdol. O, ja cię pierdzielę. Ja to jeszcze mam dobrze wycelować, tak? Jajacka robisz, kolego. To, to, to nie jest fajne. To jest... To kurwa żarty, by the way. To są, to są żarty. Ja się na nic takiego nie pisałem. Ja się na nic takiego nie pisałem. Aaaa! Wszystko to, co powiesz, będzie użyte przeciwko tobie. Zawsze mi się mylą przyciski. Nie wiem, czemu myślę, że A jest do skakania. Nie mam dlatego pojęcia. Nie wiem. Znaczy nie, A jest do skakania. Dlatego mnie, ja wiem, nie, źle powiedziałem. Fuck, nieważne, nieważne. Będą się ze mnie śmiać. Będą się ze mnie śmiać. Cicho bądź. Spierdolaj, dziadzie. Ostatni raz widzę cię w moim życiu. Słyszysz, ostatni raz cię widzę w moim życiu. Więcej cię nie chcę widzieć. Uff. Ale to idziemy teraz po tamtą, nie?
Nareszcie. Po parunastu minutach trudzenia się z tym gównem udało się nareszcie. To nie było fajne. Powiem szczerze, tamto było lepsze z pomarańczowym. Wiem, że tego może nie widzieliście, nie wiem. Dwa. Jeden trickshot. It just takes one. It just takes one to know one. Cześć! Co to jest? O! To gówno chce mnie ujebać. Knur. Zejdziesz? Dziękuję. Tak właściwie nie mam jak mam na to zareagować, on po prostu sam mnie nawarczał. On na mnie zawarczał jak jakieś zwierzę. Mhm. O, dobra. To my się zmywamy. What the fuck? Wow, okej, stary. Ty... Ty freaky beast, freaky a beast, nie? Freaky a beast. He's getting freaky, on, on chce pożreć moje piękne dupsko. Moje nieistniejące piękne dupsko. On chce żreć moje końskie dupsko. On ma ochotę na koninę. Turbo, słyszysz to? On ma ochotę na koninę. Ale on warczy, on, on jest bardzo głodny. He's a hungry. He's a fart smella. Mm. O tak. O dobra, teraz jest jakiś mini boss fight. Nie? Nie używam czas. Patrz na to, patrz na to. Będę spamić, będę spamić. E, mam na to wejść? Chyba nie. Ja chyba czegoś nie rozumiem. Nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Co ty ode mnie chcesz, gościu? Może to mam bardzo dobrze. A, coś takiego. O, fuck. Dobra. I get it. To, to, ma, to ma sens. Właściwie to, to ma sens. Czy ja dam radę? Can I do it? Mogę.
Gościu. Nawet nie skoczyłem. Mm. To ma save, to ta, to ma save point, to dobra. Łe, dobra, to nie jest aż takie złe, jak myślałem. No co uciekasz, boi się skubany. Chodź tu, słodziaku. Wyrwę ci to twoje zacne oczko. I wsadzę ci w dupę. Easy shit. Co tak? To ja tam doskoczę? Skurwysyn. Ale teraz mnie chce ugrać. Ale mnie... Ale mnie wrobił, skurwysyn. What? Kurwa. Dobra. Stary. Nie rób tak. To nie jest fajne. Come here, boy. No i gdzie on jest? No i zniknął. Boi się i tyle, i chuj. Huu! O, ile golda! O, gry na Game Boya widzę. O, tak, gry na Game Boya. Rayman Advance. O tak, o tak, Mario and Luigi, Superstar Saga. Tak, tyle rzeczy. To ten Jimmy rzucił tą monetę. Tak go będę nazywać, dopóki nie dowiem się jego imienia, to... To nie. Weź to, co po... weź tyle, weź ile potrzebujesz. Tak, ja chcę. Greedy! <laughs> I'm greedy. To jestem dosłownie ja. Koniec gry! Dobra, no to... E, dzięki za, e, dzięki za oglądanie. Ta seria była bardzo fajna. E, nie uratowaliśmy może Clarka, nie uratowaliśmy naszego świata. Ale hej! Mamy kasę!
Dobra, to było alternatywne zakończenie, dobra. Ale ja, ja chyba nie znalazłem tej potki. E, Siema, z tej strony Xen, <laughs> jeszcze z dalszej przyszłości. Chcę tu tylko powiedzieć, że po przejściu poziomu tego typa on nam gratuluje i dostajemy tą całą potkę życia, nie? E, nagrywam to, ponieważ chcę wam tylko powiedzieć, że musiałem ponownie przejść poziom, gdzie jest Clark i wolę to powiedzieć, niż żebyście to mieli oglądać i albo żeby to było takie suche wycięcie. I przy okazji zaoszczędziłem wam czasu, bo tam to trwało dodatkowe dwadzieścia minut. Dobra, to miłego oglądania. See you next time. Dobra, no to co mamy?
Phone to consider what I need.
Clark, ty, moja mordo, wybiłbym z nim nawet dwa browce. <laughs> Ale on jest trochę jak ja.
Now what's is?
W prawdziwym życiu. Nie na YouTubie, ale w prawdziwym życiu tak. Nawet cerą się zgadza.
Hey!
Chodź, stary. Idziemy. No co tu jeszcze mamy? No chodź, stary. Musisz coś rozwalić. Wiem, że tego bardzo chcesz. O, dobra.
Whoa!
Czekaj. Okej, widzę. Szmato. O, no i fajno. Chodź tu, młody. Chodź tu, stary. No dawaj uściski. Mm. Ale ta jego broda. Jego... To jest... To wygląda jak jeden wielki taki bolsak, nie? Taki...
On wygląda, jakby trzymał tam wodę. Nie tylko może wodę. Wiesz co robić. <laughs> Ten zasięg. Uwielbiam ten... Okej, to, o, to jest... Clark to jest moja nowa ulubiona postać. Ja go uwielbiam. Jak zrob... Jak będę chciał, to zrobię z nim emotkę. Na Discorda. Niech się koledzy szykują, jak to oglądają. Niech wiedzą, co ich szykuje za emotka. No to jest... To będzie coś nowego. O, szlak. No i co tam pokazujesz w cutscence? Co tam jest? Pokaż. Pokaż, co tam masz. To w sumie to, to na, na czym Rayman jeździ, to jest dosłownie ja. Ja bym tak zawoził kolegów. Ja bym tak zapieprzał jak taki mały czarny Rumun. Taki mały... No. Ja bym tak zapieprzał za pięć złotych. Zapiszmy, bo dużo się działo. Globox! Globox! Żona cię zdradza! O, ale ci pomożemy wyjść z depresji. That is though. Mm, tak. Tak. No to co? Dobra. Mam trochę nagrania i też się pochwalę. Od taty dostałem takiego Deadpoolka. Uwielbiam mojego tatę. Fajnie, znalazł go na tym, na stacji. Komuś wypadł. Teraz jest przy moim monitorze, tak żebym pamiętał o nim i o wszystkim. Dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że fajnie, że wam się podobało. Sądzę, że odcinek, jeśli nie złapię lenia, to powinien być niedługo. To ja się żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Pa, pa. Pa, cześć, pa, pa. Dobra, całuska wam dam jeszcze.